Dzień dobry, znajdujemy się na polu u pana Tomka Brytana w miejscowości Kątki i tutaj będziemy starali się pobić rekord w plonowaniu jęczmienia ozimego Melia. Całkowita technologia firmy PROCAM oparta była na pakiecie Rekord i tutaj taki zastosowaliśmy, w skład którego wchodzą oprócz fungicydów między innymi N H C A Delta, czyli preparat, który dostarcza nam azot w formie płynnej, jak i również nasze produkty sztandarowe typu Azotopower i Fosfopower.
Dziś w dniu czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku znajdujemy się na gospodarstwie rolnym u pana Tomasza Brytana w miejscowości Kątki. Przy współpracy z Procamem udało się dzisiaj ustanowić rekord Polski w zbiorze jęczmienia ozimego z hektara. Ja w imieniu Kancelarii Rekordów mam zaszczyt przekazać panu ten oto certyfikat za uzyskany wynik w wysokości jedenaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt siedem kilogramów, z czego panu gratuluję i życzę dalszych owocnych plonów.
Dziękuję. No ja jako gospodarstwo rolne w osobie Tomasz Brytan bardzo się cieszę, że zdobyliśmy ten rekord Polski. Dzięki współpracy z firmą PROCAM oraz zastosowaniu ich preparatów i technologii uprawy mamy rekord jedenaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem.